PROFES Mariusz Dyduch to jeden z liderów wśród firm działających w obszarze usług szkoleniowych, tłumaczeniowych i doradczych, dla którego ważne jest wspólne osiąganie celów i dzielenie się doświadczeniem.
Firma PROFES Mariusz Dyduch organizowała dla nas szkolenie z zakresu cyberprzemocy i bezpiecznego użytkowania internetu.
O korzyściach w kontekście nauki języków chyba nie muszę wspominać, natomiast przede wszystkim elastyczność, profesjonalne podejście, elastyczność w kontekście doboru materiałów, jak również w kontekście przygotowywania.
Firma PROFES, z którą współpracujemy od wielu lat, oferuje szkolenia dostosowane do naszych indywidualnych potrzeb.
Przeprowadzone warsztaty były źródłem rzetelnej informacji przekazanej w sposób konkretny i profesjonalny.
Czy bym polecił? Zdecydowanie bym polecił.
Nasza wieloletnia współpraca układa się bardzo dobrze, dlatego chcemy ją kontynuować przez kolejne miesiące, a może i lata.
Zapraszamy do współpracy, do odwiedzenia naszej strony internetowej, profilu na Facebooku oraz do bezpośredniego kontaktu z naszymi doradcami.